Uuu, Hello! Pozdrawiamy wszystkich, którzy są w Chorwacji, którzy jadą do Chorwacji! Hello! Wracamy, także dojazd jest do restauracji w tym momencie. Zaraz zachód słońca, więc będą przepiękne widoki. Ale widok niesamowity.
Sprawdzę, ile będzie zachód.
Godzinę chyba, dziewiętnasta jest siedem. No tutaj jeszcze możemy się zatrzymać i zrobić jakieś zdjęcie. Bo tu jest tak dużo miejsca. <laughs> Wyszliśmy i zaskoczyło mnie to, że tutaj aż tak nie wieje. Ale cudownie! I więcej tutaj widać.
Pięknie tu jest.
Niesamowicie.
Respekt!
Pan na rowerze wjeżdża. Ale tu czad przed nami jechał, machał, teraz cieszył się. Piotrek się denerwuje, bo ja tutaj siedziałam i zdjęcia mi robił. A tu nie jest tak wysoko wcale. <laughs> Tak się wydaje tylko. Piękny widok. Gdybyśmy się nie spieszyli, bo musimy jeszcze ogarnąć, przygotować się na jutro, bo startujemy rano, to zostalibyśmy do zachodu słońca, ale musimy się spieszyć.
Jeszcze na chwilę zatrzymam i ruszamy. Światła włączone.
Teraz fajnie, bo nie powinno być mijanki.
Ale dzisiaj wietrznie. To taki wietrzny dzień to raczej się nie wybierajcie tu na górę, bo jest dosyć nieprzyjemnie.
Nieprzyjemnie. Zmarzłam.
Myśmy sobie po prostu rozplanowali czas i wiedzieliśmy, że chcemy tutaj dotrzeć. Bo chcieliśmy na zachód wejść na Wosaka. No ale w tej pogodzie i w tylu chmurach to to nie będzie takie fascynujące. Poza tym do Wosaka nie można dojechać. I jak już mówiłem w odcinku z poprzedniego roku, wbijacie sobie tutaj dwójeczkę i powoli zjeżdżacie na dwójeczce. Tak, żeby wam się hamulce nie przegrzewały, bo tylko wtedy odpuszczacie gazu i auto samo zwalnia. A jednak tutaj jak będziecie zjeżdżać z góry na samym hamulcu, to hamulce się mogą przegrzać, jak będzie wysoka temperatura, no i stracą swoją efektywność.
Mieliśmy tu wjechać skuterem, chcieliśmy pożyczyć skutera i skuterem wjechać, ale przy tym wietrze to po prostu nie ma sensu. Jak sprawdzaliśmy przed wjazdem pogodę, miało dwa dni tylko padać, a tu się okazało, że przyszedł wiatr. Zresztą widać na kamerze, jak mocno wieje. Ale żeśmy ładnie mieli cicho, ten wiatr się uspokoił dzisiaj w południe, jak byliśmy na plaży.
Mhm.
Musimy się poopalać. Ja nie wiem, czy sobie trochę twarzy nie spiekłem, wiesz? A tam wjazdy w tunel, widzisz?
Możliwe. Mhm. Ale wichura. Ciekawe, czy pan będzie na dole, ale chyba musi być. Bo musi ludzi wypuścić. Chociaż to się z automatu otwiera.
Tak, tak.
To tylko wjazd na górę on otwiera. O, na dół się zjeżdża.
W najgorszym wypadku rozkręcę bramkę.
Lights they flicker and the candles glitter like you're in a thriller. Heart goes pound, pound, pound. Ghostly figures, they can get so bitter. Sure you want to enter, you can start back now. You don't, you don't know where I've been, what's going on inside, where the monsters like to come alive, come alive. Do you really wanna know me? I'm really not that cozy. It's up to you, so you decide, you decide. Could you love me at my worst till The coffin's in the dirt, try to break me like a curse. You know that will never work. I'm a little bit absurd, I like dancing on the verge. Anyone can love a pretty little mansion, but could you love a A haunted, haunted house? Or could you love me now? A haunted, haunted, I'm a haunted house. A haunted, haunted house. If you're too scared, get out. A haunted, haunted, I'm a haunted house. Broken windows and a warning scribbled on my wall saying that you better turn around. Wouldn't be the first to try to burn me down. Your move, you could you love me at my worst till the coffin's in the dirt. Try to break me like a curse. You know that will never work. I'm a little bit absurd, I like dancing on the verge. Anyone can love a pretty little mansion, but could you love a A haunted, haunted house? Or could you love me now? A haunted, haunted, I'm a haunted house. A haunted, haunted house. If you're too scared, get out.
O, jesteśmy. Spytamy pana. Kiedy będzie normalnie otwarte?
A, naredni tjedan. Uh, next week.
Następny.
Next level.
Aha, okej.
Ok?
Okej.
Dobro.
Super było.
Super. Thank you.
Dziękujemy. Do widzenia.
Bye bye.